Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj gościmy w Stanisławowie, niedaleko Grójca. To jest, proszę Państwa, takie akurat ciepłe w miarę miejsce. Odmiana jest też z tych, które jedne z pierwszych zakwitają. To jest Najdaret. Młody sad, co 90 cm posadzony. Najdaret to jest w tej chwili czwarty rok będzie po posadzeniu. W zeszłym roku pierwszy raz było cięte mechanicznie, w tym roku drugi raz. Oczywiście ręczne poprawki. Proszę popatrzeć. To taka informacja, wskazówka może dla tych, którzy twierdzą, że jak się będzie sad cięło mechanicznie, to po 2-3 latach to się nie da ręki do środka wsadzić. Da się. Tu w zeszłym roku było naprawdę fajne owocowanie, bo pomijając dołki, gdzie do wysokości 1 metra praktycznie nie było jabłek po przymrozkach, o tyle średnia sadu wyniosła jakieś 40 ton z hektara w trzecim roku po posadzeniu. Teraz jest czwarty rok i proszę Państwa, jak widać, zapowiada się naprawdę piękne owocowanie. Pąków nie brakuje. Jesteśmy w fazie różowego pąka. To jest typowy różowy pąk. Oczywiście inne odmiany są jeszcze w fazie zielonego. W tej chwili różowy pąk to na Ligolu, na Ajdarecie. Inne odmiany jeszcze troszeczkę są spóźnione, ale to jest normalne. Oczywiście jak ktoś ma bardzo ciepłe stanowisko, jeśli ktoś nie pobielał drzew, nie stosował na przykład manisolu, no to już na takich bardzo ciepłych stanowiskach, zwłaszcza na południowych skłonach, pojawiły się już nawet otwarte kwiaty. Takie otwarte kwiaty już były kilka dni temu. Kiedy pokazywałem Państwu poprzedni film, tam mieliśmy taki typowy zielony pąk, no to już na drugi dzień dostałem kilka telefonów, było kilka zdjęć, również od górali tam z okolic Limanowej, z góry Świętego Jana. Tam na tych południowych zboczach bardzo szybko wegetacja nadgoniła i już się pierwsze kwiaty pojawiły w zeszłym tygodniu. Czy jest się czym cieszyć? Chyba niekoniecznie. Raczej bardziej się staramy opóźnić to kwitnienie, niż je przyspieszyć. Ale jeśli ktoś ma bardzo ciepłe stanowisko, to to kwitnienie już się mogło tam zacząć. Przypominam, to jest wtedy, kiedy mamy bardzo ciepłe stanowisko. No i te odmiany, takie jak Ligol czy Najdaret, które bardzo wcześnie zaczynają kwitnienie. No, chyba że ktoś po prostu jest lepszym specem od sadownictwa. To pozdrawiamy i gratulujemy.
Proszę Państwa, <clears throat> mamy różowy pąk i co w tym momencie możemy zalecać? Jeśli ktoś stosował wcześniej już raz czy dwa razy algaren z okazji chłodów, no to w tym momencie myślę, że wystarczą zwykłe aminokwasy, czy roślinne, czy zwierzęce. To nie będzie w tym momencie miało jeszcze żadnego znaczenia. One będą robiły dobrą robotę. Co do nich, na pewno nawozy zawierające bor. Mamy już okółek liściowy, mamy już naprawdę co pryskać. Nawóz borowy powinien być podany w tej chwili. Jeśli ktoś nie robił do tej pory, no to najwyższa pora. Możemy te nawozy borowe podawać jeszcze do samego kwitnienia, ale im szybciej to zrobimy, tym lepszy będzie efekt. Podawanie nawozów borowych w okresie kwitnienia jest już raczej niebezpieczne i raczej spóźnione. W tym momencie już raczej nie poprawi zawiązania owoców, nie poprawi żywotności pyłku. Będzie troszeczkę spóźnione. Co jeszcze oprócz boru i aminokwasów lub alg? Proszę Państwa, polecam przed kwitnieniem fosfor, ewentualnie fosfor z wapniem. Kalfomyt. Już poprzednim razem o nim mówiłem. Myślę, że to jest naprawdę idealny moment, żeby podać zarówno fosfor, który będzie zapewniał nam bezpieczeństwo tych procesów energetycznych w czasie kwitnienia, a kwitnienie niestety naprawdę bardzo dużą ilość energii drzewom zabiera. Więc dostarczamy fosfor plus wapń. Przypominam, że wapń w tym momencie to nie jest dla poprawy szeroko rozumianej jakości w późniejszym czasie. Wapń podany w tym czasie, czy dobre zaopatrzenie komórek roślinnych w wapń tuż przed kwitnieniem ma na celu zabezpieczyć szybkość reakcji roślin. Wapń w pewnym sensie jest takim przekaźnikiem i od dobrego zaopatrzenia komórek w wapń zależy szybkość reakcji drzewa na zmieniające się warunki, na ewentualne przymrozki, czy po prostu inne jakiekolwiek stresy, które mogą się nam w tym czasie, w okresie kwitnienia przytrafić. A więc kalfomyt. Kalfomyt, czyli połączenie fosforu z wapniem. Przypominam, że wlewamy go jako pierwszy, ponieważ bardzo silnie zakwasza wodę. Oprócz kalfomytu, jeśli ktoś nie stosował algarenu wcześniej, to polecam. Dlaczego? Proszę Państwa, jestem o tym święcie przekonany, że podawanie dwu-, trzykrotne algarenu przed kwitnieniem, z tego powodu, że w tym preparacie jest bardzo dużo auksyn, spowoduje dodatkowe wypromowanie tego najważniejszego dla nas, najlepszego kwiatu centralnego.
Kwiatu królewskiego. Z niego zawsze mamy później najlepszej jakości owoce, najdorodniejsze, najpiękniejsze. One nawet jeśli są większe od innych, to i tak mają zachowaną bardzo dobrą jędrność, bardzo dobrą jakość. I wzmocnienie tego kwiatu centralnego będzie powodowało, że on dużo szybciej wyzbędzie się tej konkurencji dookoła. A więc będziemy mieli dużo łatwiejsze przerzedzanie chemiczne w późniejszym czasie, a w wielu przypadkach może się okazać, że nawet może to przerzedzanie nie będzie potrzebne, bo zostaną nam tylko po jeden, dwa zawiązki z kwiatostanu. Nie chciałbym przedłużać, bo taką mam ambicję, żeby te moje filmiki były coraz krótsze, ale na sam koniec jeszcze zwrócę Państwu uwagę na te liście okółkowe, które są wokół kwiatostanu. Od ich kondycji będzie zależało wykarmienie kwiatów i zawiązków w pierwszym okresie. Więc warto w tej chwili zrobić to dodatkowe dokarmianie na przykład azotem, ale jeśli Państwo stosują aminokwasy albo preparaty algowe, można powiedzieć, że temat azotu jest już zamknięty. To absolutnie w tej fazie wystarczy. Tu widzimy, że akurat te liście okółkowe są troszeczkę takie pomarszczone, ale to wynika z tego, że tydzień temu był zrobiony zabieg olejem. No i teraz nie wiem na koniec, czy Państwu życzyć, żeby Was w połowie maja przymrozki ominęły, czy nie. Jedni się martwią, że będą, inni się martwią, że ich nie będzie. I co to będzie, jak przymrozków nie będzie? Pod Państwa rozwagę i komentarze. Pozdrawiam, do zobaczenia.